Witajcie w kolejnym filmie z CS:GO, a dzisiaj zajmiemy się komendami, które potencjalnie mogą zwiększyć nasze FPS-y w grze. Zrobiłem listę takich już powszechnie znanych komend, które są niby na zwiększenie FPS-ów, ale czy tak naprawdę one działają i czy w jakiś sposób zwiększają liczbę klatek, przekonamy się właśnie w tym filmie. Oprócz tego, jeśli chcecie zobaczyć film odnośnie zwiększenia FPS-ów w CS:GO, nie tylko komendami, ale różnymi innymi sposobami, zostawcie komentarz pod tym filmem i możecie również zostawić łapę w górę. Jeśli zobaczę, że będzie duży odzew, będziecie chcieli, to myślę, że też taki film się pojawi. A w tej chwili już przechodzimy do komend. Więc zaczynamy od pierwszej komendy, czyli od komendy cl_forcepreload. Ona wymusza wczytywanie różnych elementów, takich jak partikle, jakieś modele, dźwięki itd., itd., podczas wchodzenia na serwer, podczas wczytywania mapy, a nie w locie podczas samego grania, dzięki czemu możemy zaoszczędzić kilka FPS-ów. Przetestowałem tę komendę, zrobiłem benchmark i podczas wyłączenia tej komendy miałem FPS-ów 223, potem ustawiłem ją na 1, włączyłem ten cały force preload i miałem FPS-ów 225, czyli FPS skoczył mi tylko o 2. Ale ta komenda jest nierekomendowana przez jednego składnika z Valve, ponieważ ona może powodować ścinki. Również mówiłem o tym w filmie odnośnie parametrów startowych, więc jeśli macie tę komendę w konfigu, możecie ją usunąć, ponieważ może ona powodować jakieś ścinki gry, a FPS-ów daje ona tak naprawdę niewiele. Teraz dość ciekawa komenda, czyli komenda r_dynamic, która wyłącza rozbłysk podczas strzelania oraz wyłącza rozbłysk flesza. Co prawda nie zwiększa to w żadnym stopniu FPS-ów, ale powoduje, że nie spadają nam FPS-y podczas wybuchających fleszy. Standardowa wartość wynosi 1 i w momencie, kiedy wybuchnie blisko Was granat, to wtedy FPS-y potrafią w moim przypadku spaść aż o 100. Jeśli macie naprawdę słaby komputer, to ten spadek FPS-ów może znacząco wpłynąć na rozgrywkę, więc jeśli odczuwacie spadki FPS-ów podczas wybuchających fleszy, możecie ustawić tę komendę na 0. Jeśli z kolei nie odczuwacie tego, macie dobry komputer, to możecie zostawić to na 1, ponieważ ta komenda również może wpłynąć na widoczność wybuchających fleszy. Dzięki rozbłyskowi możemy dokładnie wiedzieć, gdzie flash wybuchł i również możemy łatwiej zlokalizować przeciwnika w momencie, kiedy widzimy jakiś tam rozbłysk na ścianie z jego broni. Teraz dwie komendy, które są często na różnych forach. Jest to komenda cl_showhelp i gameinstructor. Obydwie te komendy wyłączają nam podpowiedzi w grze, że mamy na przykład bombę, że przełączyliśmy tryb z burst na pojedynczy w momencie, kiedy gramy Glockiem. Obydwie te komendy w moim przypadku nie dały żadnego FPS-u. Czy je włączyłem, czy je wyłączyłem, FPS-u miałem tyle samo. Aczkolwiek na jakichś starszych komputerach to może dać jakiś FPS albo zminimalizować spadek FPS-u w momencie, kiedy pojawia się jakieś powiadomienie. Lecz moim zdaniem komendę cl_showhelp powinniście zostawić na 1, ponieważ ta komenda pokazuje, że przełączyliśmy właśnie tryb z burst na normalny, czy to w Famasie, czy w Glocku. Z kolei komenda gameinstructor_enable pokazuje różne powiadomienia, że akurat mamy bombę, że tę bombę możemy podłożyć. Jeśli nie chcecie tego na ekranie, to możecie po prostu ustawić to na 0. No jeśli chodzi o FPS, to raczej za dużo wam to nie da. Teraz komenda chyba przez wszystkich znana i używana przez zdecydowaną większość graczy, czyli komenda net_graph, która pokazuje nam ilość FPS-ów, jaki mamy ping, tick rate serwera i tak dalej, i tak dalej.
Niestety w moim przypadku ta komenda powoduje spadki FPS. W momencie, kiedy miałem wyłączoną tę komendę, miałem FPS-ów 227, a kiedy ją już włączyłem ten cały netgraph, miałem 224, 223, więc spadek FPS-ów wynosił 3-4 FPS-y, więc moim zdaniem, jeśli macie słaby komputer, również ten netgraph powinniście mieć wyłączony, aczkolwiek dalej możecie mieć netgraph w grze, tylko po prostu nie mieć go włączonego non-stop. Do tego będzie nam potrzebny bind, dzięki któremu netgraph będziecie mieli wyświetlany w momencie, kiedy będziecie trzymać tab. Bind do tego będzie w opisie tego filmu. Jest to alternatywa dla tych, co chcą mieć więcej FPS-ów i nie mieć włączonego non-stop netgrafu. Teraz komenda, której raczej nie chcecie mieć wyłączonej, ale ona najbardziej zwiększa ilość FPS-ów i jest to komenda na wyłączenie HUD-u w grze. Wyłącza ona czas rundy, wyłącza ona radar, wyłącza poziom HP, ilość amunicji, zostawia jedynie celownik oraz informację o tym, kto zginął. Znacząco zwiększa to FPS-y. W moim przypadku dało mi to ponad 10 FPS-ów. W waszym przypadku może być to jeszcze więcej, jeśli macie jakiś stary komputer. Niestety jest to komenda dla tych najbardziej zdesperowanych, dla osób, dla których liczy się każda klatka. Jak już powiedziałem, nie ma wtedy całkowicie HUD-u, ale możecie sobie jakoś z tym pomóc i ustawić bind, dzięki któremu jednym przyciskiem myszy będziecie włączać i wyłączać HUD, czyli możecie go sobie tylko włączać w momencie, kiedy będzie on wam naprawdę potrzebny. Ten bind umieszczę w opisie tego filmu. Jak już powiedziałem, jest to opcja dla tych najbardziej zdesperowanych, dla których liczy się naprawdę każda klatka. Teraz również bardzo znane komendy, komendy dotyczące oczu postaci. Często używane, często podawane w różnych konfigach na FPS-y. Niestety te komendy całkowicie nie działają, nie mają one żadnego wpływu na grę, nie mają żadnego wpływu na FPS-y, więc jeśli z tego korzystacie, możecie to całkowicie usunąć ze swojego konfigu. Teraz bardzo ważna komenda, czyli komenda mat_queue_mode, która może zmniejszyć albo powiększyć FPS-y o nawet 100. W moim przypadku, jeśli ustawię tę komendę na 1, mam ponad 100 FPS-ów, a w momencie, kiedy ustawię tę komendę na 2, mam tych FPS-ów już ponad 200. W niektórych przypadkach może być to odwrotnie, w niektórych przypadkach ustawienie tej komendy na 1 może dać więcej FPS-ów niż w przypadku ustawienia tej komendy na 2, więc warto sprawdzić, jaką wartość macie i sprawdzić, czy na innej wartości tych FPS-ów nie będziecie mieli więcej. Ponadto najlepiej tę komendę dopisać do parametrów startowych, o czym powiedziałem w poprzednim filmie, link do niego będzie w opisie tego filmu. Kolejna komenda również bardzo znana, czyli komenda r_cleardecals. To komendą czyścimy mapę z krwi oraz z kul. Duża ilość krwi na mapie, duża ilość kul może również spowodować spadki FPS-ów. Ta komenda musi być dopisana do jakiegoś bindu na klawiaturze, czyli na przykład do chodzenia, WSD, do kucania, do chodzenia po cichu, do przeładowania broni itd., itd., ponieważ w innym przypadku to nie będzie działać, nie można tego dopisać do konfigu, ponieważ ta komenda czyści dotychczasowe ślady na ścianach, a nie wyłącza je całkowicie. Bind do tego również znajdziecie w opisie tego filmu.
I pora na ostatnią komendę, którą już kiedyś pokazywałem, to jest komenda, która wyłącza pociski lecące z broni. Na starszych komputerach również może to wpłynąć znacząco na FPS-y. W przypadku trochę lepszych myślę, że nie ma sensu tego ustawiać. W moim przypadku raczej na FPS-y to w żadnym stopniu nie wpływa. Ponadto komenda w niektórym może pomóc w kontroli full auto, ponieważ jeśli widzimy te lecące pociski, to wiemy mniej więcej, jak te pociski lecą i jak powinniśmy przeciągnąć myszkę w dół. Aczkolwiek jeśli zależy Wam na każdym możliwym FPS-ie, to również możecie te pociski wyłączyć. To są już wszystkie komendy, które chciałem Wam pokazać. Testowałem również inne, różnorakie komendy, niestety one nie działały. To jest taka lista komend, które faktycznie mogły w jakiś stopniu zwiększyć ilość FPS-ów. Wszystkie te komendy znajdziecie w opisie tego filmu. Jeśli chcecie zobaczyć film odnośnie zwiększenia FPS-ów w CS:GO, to zostawcie łapę w górę i zobaczę, że wiele osób chce, to myślę, że taki film zrobimy za jakiś czas. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem.